Cześć wszystkim! Dzisiaj wam pokażę, jak za pomocą LEDów adresowalnych.
Hej Piotrek, zrobisz mi miecze świetlne?
Oczywiście, zróbmy to. Zatem zacznijmy od początku. Lena do mnie przyszła z pewnym problemem.
Na rynku ciężko znaleźć miecze świetlne spersonalizowane pod daną postać, dlatego poprosiłam Piotrka o pomoc.
Zaczęliśmy od znalezienia modeli i wszystkich elementów, które będą potrzebne do budowy. Dlatego przejdźmy do nich teraz. Do budowy mieczy będziemy potrzebować LEDy RGB, w tym wypadku SMD 5050,
Akumulatory.
18650, przetwornica Step Up na module MT3608,
Włączniki hermetyczne.
moduły BMS na pakiet 1S,
Dwa gniazda USB-C.
przewody, w tym wypadku 5-żyłowy przewód 5,5 mm² oraz jednożyłowy 0,5 mm²,
Druk 3D.
rurki plexiglass lub akrylowe,
Matowa folia do okien.
pianka poliuretanowa, w tym wypadku duży jej nadmiar.
Kleje, kropelka i Poxipol.
Na samym początku zajęliśmy się modelami 3D, aby znaleźć odpowiednie, które nam podpasują i rzuciliśmy je na drukarkę 3D. Do modeli 3D, które wybrałem z Leną, domodelowałem specjalny stelaż, który pozwoli nam zapobiec złamaniu się takiego miecza. W tych mieczach ten punkt w tym miejscu był po prostu słabym punktem, ponieważ ten miecz po prostu ciągnie i te miecze mogłyby się w tym miejscu łamać. Stelaż ten wydrukowałem z PETG, który jest po prostu pozbawiony barwnika, jest po prostu przeźroczysty, aby po włączeniu takiego miecza nie było go tu widać. Jak widzicie, jest tu jednolite światło i ten stelaż jest ledwo widoczny. Ciężko jakkolwiek rozpoznać jakiekolwiek różnice i po prostu one się trzymają. Jak widzicie, można nimi naprawdę pracować i one się trzymają. Gdy już miałem wszystkie elementy z drukarki 3D gotowe, to przekazałem je Lenie, aby dokonała wstępnej obróbki.
Zaczęłam od wyszlifowania wszystkich elementów papierem ściernym o gradacji 120, po czym wszystkie elementy białe skleiłam i pomalowałam srebrną farbą w sprayu, jak tutaj widzicie. Gdy cała konstrukcja wyschła, dokleiłam te małe czarne guziczki i przyszłam z tymi elementami znowu do Piotrka.
Gdy już mieliśmy to wszystko wydrukowane, zaczęliśmy składać to wszystko w całość. Ja złożyłem układy. Układ jest bardzo prosty, będziecie mieli go w opisie, dlatego nie stresujcie się, to jest naprawdę prosta konstrukcja. W czasie, kiedy ja lutowałem te wszystkie układy, Lena zajęła się obróbką elementów 3D.
No, szlifowałam niektóre części, niektóre docinałam.
Finalnie potem razem je skleiliśmy i jak już mieliśmy gotową taki szkielet gotowy, no to przeszliśmy do składania. Sama budowa mieczy nie jest niczym skomplikowana, natomiast największym wyzwaniem jest upchnięcie tego do tak małej obudowy. Jak wiecie, no wszystko znajduje się w szyjce miecza i niestety tutaj dużo miejsca nie ma. Dlatego wyzwaniem było to wszystko upakować, czym właśnie zająłem się z Leną. Zaczęliśmy od rozmieszczenia akumulatora żeby nie kolidował z przełącznikiem, oraz przetwornicy 12V, która zmienia nam napięcie 3,7 V, które wychodzi z akumulatora, na 12 V, które idą na LEDy. Podczas składania tego w całość użyliśmy taśmy kaptonowej, aby zabezpieczyć elementy przed zwarciem oraz ewentualnym ciepłem, który może się wydobywać chociażby z przetwornicy. Gdy już mieliśmy to wszystko ułożone i wiedzieliśmy, że nam się to wszystko zmieści, no to zaczęliśmy to już powoli lutować, przyklejać i montować to wszystko w całość. Na już zmontowany stelaż, gdzie mieliśmy zamontowane baterie, mieliśmy zamontowaną przetwornicę, zaczęliśmy okładać ją już finalnymi modelami mieczy. Każdy miecz był podzielony na dwa modele. Wewnętrzną obudowę i potem zewnętrzną, która go jeszcze otulała. Jak już mieliśmy zbudowany stelaż, zajęliśmy się tą wewnętrzną częścią, którą obudowywaliśmy już ten stelaż dookoła. Element ten przecięliśmy sobie na pół i wydrukowałem go specjalnie bez wypełnienia, aby cała elektronika, która jest w środku, po prostu się do niego zmieściła. A następnie zatrzymałem go na odpowiedniej wysokości, aby on się wydrukował tylko do danego momentu i drukarka nie zadrukowała mi go w poziomie i nie zamknęła mi elementu.
Podczas konwentu najważniejszą funkcją mieczy jest to, jak długo będą one świecić. Potrzebowałam, aby miecze były proste i szybkie w ładowaniu, więc też poprosiłam Piotrka, żeby się tym zajął.
Do akumulatorów przyspawałem moduły BMS, które pozwolą nam zabezpieczyć akumulatory przed nadmiernym rozładowaniem oraz naładowaniem, a przy okazji pozwolą nam używać zwykłych ładowarek 5V, takich jak do telefonu. Dlatego zdecydowaliśmy się na użycie portów USB typu C, ponieważ ładowarki typu C są ogólnodostępne i po prostu wygoda ładowania takich mieczy jest wyższa niż używanie jakichś specjalnych ładowarek na wtyk typu jack. Ze względu na fakt tego, że mieliśmy modele z internetu i nie mogłem ich edytować podczas drukowania, trzeba było pamiętać o tym, aby taki port dorobić podczas składania mieczy. Dlatego podczas składania mieczy wykonaliśmy otwór pod ten port w wewnętrznym elemencie naszego miecza, aby nie rzucał się specjalnie w oczy, a był łatwo dostępny dla Leny na konwentach. Gdy mieliśmy wstępnie już miecz złożony, to przeszliśmy do testowania i składania go dalej. Przylutowaliśmy LEDy, aby sprawdzić, czy to w ogóle działa i jak się okazało, że wszystko świeci, przeszliśmy na podłogę i zaczęliśmy zabawę z akrylem. Nasze akrylowe rury docięliśmy na odpowiednią długość. Lena wybrała ją pod siebie, ale wy możecie również zmodyfikować ją również pod siebie. Gdy już mieliśmy rurę, to na odległość rury docięliśmy sobie również LEDy. Będziemy potrzebować dwie długości naszego akrylu, ponieważ LEDy skleimy ze sobą na płasko, aby dawały efekt świecenia naokoło całego miecza. Ponieważ LEDy mają rozpiętość około 120-130 stopni, dlatego dzięki temu jesteśmy w stanie wytworzyć efekt świecenia dookoła miecza. Gdy już docięliśmy sobie LEDy, sklejamy sobie je w połowie razem i lutujemy wszystko do naszej rękojeści. Tak, żeby powstało takie świetlne lasso.
Gdy już mamy nasze lasso, bierzemy naszą gąbkę i zawijamy lasso w tą gąbkę, żeby rozproszyć trochę światło.
Poliuretanową.
Nie jest to najprostsze zadanie, dlatego do zamocowania tej gąbki używamy bezbarwnej taśmy klejącej. Gąbkę zawijamy na taką grubość, żeby bez problemu wślizgnęła się do naszej rury. W momencie wsuwania naszego miecza do akrylu Musimy pamiętać o tym, żeby puste przestrzenie przy stelażu również uzupełnić gąbką,
Teraz jest czas, aby porządnie skleić nasz miecz ze stelażem. Stelaż może być delikatnie zbyt szeroki, dlatego my musieliśmy go delikatnie przyszlifować, aby bez problemu wszedł nam do naszej rury. Następnie rozrabiamy troszeczkę kleju dwuskładnikowego, aby to skleić. Oczywiście klej ten jest też przeźroczysty, tylko po to, aby nie rozpraszał światła. Gdy już mamy sklejone naszą ostrze z rękojeścią i stelażem, przechodzimy do najtrudniejszego momentu budowy naszych mieczy.
czyli oklejenia akrylu folią.
Wstępnie przemyśleliśmy, aby kupić folię mleczną, ponieważ przepuszcza więcej światła i myśleliśmy, że będzie wyglądało to ok. Natomiast po krótkich testach okazało się, że mleczna folia nie nadaje się aż tak bardzo i gąbka, która jest pod spodem, po prostu przez nią prześwituje i nie wygląda to najlepiej. Dlatego po pierwszym oklejeniu zdecydowaliśmy się na kupno folii białej.
Przy oklejeniu akrylu musimy bardzo uważać na wszystkie małe paproszki, na bąbelki powietrza i nawet drobinki kurzu, ponieważ widać to na naklejonej folii.
Tak, podczas oklejania tych mieczy musieliśmy bardzo uważać, pracowaliśmy wtedy we dwójkę, jedna osoba trzymała miecz, a druga osoba odklejała folię zabezpieczającą i raklą przesuwała po całej długości miecza, aby po prostu te paprochy nie wleciały. Nie zrażajcie się, jak wam to nie wyjdzie, my też z Leną mieliśmy kilka prób, zanim nam to dobrze wyszło. Zmarnowaliśmy trochę folii, natomiast praktyka czyni mistrza i już finalnie miecze wyszły bardzo ładnie i nie widać żadnych paprochów i te miecze naprawdę nawet po włączeniu naokoło wyglądają bardzo ładnie, nie widać żadnych paprochów, które by przeszkadzały we świeceniu miecza.
Teraz przechodzimy do mojego ulubionego momentu, czyli składania wszystkiego w całość.
Tak, jak już mamy zrobione miecze i oklejone ostrze, czas przejść do obudowania naszej rękojeści finalną srebrną obudową. Naszą wewnętrzną rękojeść, która była złożona tylko w połowie, dokleiliśmy drugim elementem. Przewody od przełącznika wyciągnęliśmy na zewnątrz, ponieważ musieliśmy go włożyć już na złożonej zewnętrznej obudowie. Niestety przy budowie pojawił się mały problem, ponieważ
Okazało się, że te kilka milimetrów, które powstało przez przekrojenie wewnętrznej obudowy, spowodowało problemy z włożeniem czarnego elementu w srebrną obudowę.
co finalnie poskutkowało pęknięciem tego elementu i potrzebą jego późniejszej naprawy. Natomiast nie zniechęciliśmy się tym i po skończonej pracy przekazałem te miecze już Lenie.
A ja skleiłam je razem z tatą za pomocą Poxipolu, a pozostałe pęknięcia i nierówności wyszpachlowałam, wyszlifowałam, po czym pomalowałam jeszcze raz srebrną farbą w sprayu.
Finalnie, jak już mamy złożone miecze w całość, wystarczy nam założyć tylko kapturek na górę, który nam ładnie zakryje dziurę, która jest w akrylu. I finalnie Lena może zabrać już te miecze I pojawić się z nimi na konwencie. Oczywiście Lena potrzebowała dwóch sztuk mieczy, ponieważ jej postać, którą cosplayowała, miała dwa miecze. Oczywiście budowa takiego miecza się niczym nie różni od budowy pierwszego. Jedyna różnica, jaka tu się znajduje, to po prostu ten jest większy i ma więcej miejsca na elektronikę i jest po prostu łatwiej to zamontować.
Jeżeli wiecie, kto posługiwał się takimi mieczami, napiszcie w komentarzu, a pierwsza osoba, która poprawnie odpowie, zostanie przypięta pod filmem.
Zatem jak mamy już złożone te miecze, to przejdźmy do pokazania wam, jak one wyglądają. Aktualnie w tle widzicie zdjęcia i filmy Leny już z Pyrkonu, jak w pełni wyglądał jej cosplay. Oczywiście Instagrama Leny macie podlinkowanego w opisie, zapraszam serdecznie, bo Lena jest świetna w tym, co robi i zapraszam was na jej profil. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ktoś z was będzie chętny do zbudowania takich mieczy. Jest to rzecz, o której chyba każdy z nas marzył w dzieciństwie, aby mieć taki swój własny miecz. Dlatego zapraszam was serdecznie do zbudowania takiego miecza. Nie jest to trudne, każdy z was da radę. Dziękuję, Lena, za współpracę.
Dziękuję, Piotrek, za pomoc.
Miło się współpracowało, także dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie.